W dzisiejszym odcinku podzielimy się z Wami kosztami życia w Polinezji Francuskiej i podzielimy się z Wami kosztami, które my ponieśliśmy, będąc na wyspie Moorea przez miesiąc.
Obecnie jesteśmy już w innym kraju, równie pięknym, równie egzotycznym, ale tego dowiecie się w kolejnych odcinkach, także zapraszamy do śledzenia. No i co? Zaczynamy!
Zaczynamy od zakwaterowania. Jeżeli chodzi o zakwaterowanie, backpackerską opcją jest opcja, z której my skorzystaliśmy, czyli Workaway. Workaway i au pair, o których powiemy w dalszej części odcinka. Natomiast są to wolontariaty. Po prostu jedziecie do ludzi, pomagacie im w zamian za dach nad głową. Jest jeszcze couchsurfing, czyli taka wymiana kulturowa. Rejestrujecie się na portalu, szukacie gospodarza, który Was chętnie przenocuje w zamian za po prostu wymianę kulturową. Jeżeli chodzi o drugą opcję, czyli Booking i Airbnb, to za małe studio, skromne, gdzieś z dala od plaży, będzie trzeba zapłacić od stu złotych w górę, podobnie jak za łóżko w pokoju współdzielonym w hostelu. Jeżeli chodzi o coś większego, to za studio takie dwuosobowe w lepszej lokalizacji trzeba będzie zapłacić od pięciuset złotych wzwyż, a o jakiś domek dla większej ekipy sześć dziesięć osób trzeba będzie zapłacić od tysiąca do trzech tysięcy złotych za noc. Wisienką na torcie są te piękne bungalowy unoszące się nad wodą, które być może widzieliście w naszych wcześniejszych filmach. Za noc w takim resorcie trzeba będzie zapłacić od tysiąca czterystu złotych do tysiąca siedmiuset złotych. Te wszystkie ceny, o których teraz mówiłam, to są ceny na wyspie Moorea na moment, w którym my byliśmy na wyspie. Także to wszystko się zmienia, to wszystko zależy od sezonu i trzeba to po prostu monitorować. No to teraz przechodzimy do drugiej ważnej rzeczy, jaką jest wyżywienie. I zaczniemy od backpackerskiej opcji, od opcji, z której my korzystaliśmy, czyli gotowanie sobie samemu. My robiliśmy zakupy co tydzień, robiliśmy je w Championie, czyli w największym, najlepiej zaopatrzonym supermarkecie na wyspie. Mieliśmy po prostu do niego blisko. Robiliśmy też zakupy na przydrożnych straganach z owocami, z warzywami i z rybami. O cenach w sklepach mamy osobny filmik, do którego będzie link w opisie tego filmu, tak samo jak link do filmu o cenach na lokalnych straganach z owocami i z warzywami. Czego nie powiedzieliśmy w tym filmie o straganach, to o rybie. Ryba na Polinezji jest bardzo tania, szczególnie tuńczyk. My na przykład ogromnego tuńczyka, nie wiem ile tam było kilo, w każdym razie ryba starczyła nam na ponad dwa tygodnie. Płaciliśmy trzydzieści siedem złotych. Jeżeli chodzi o ceny w restauracjach, no to w takiej przeciętnej knajpie będziecie musieli zapłacić za danie główne od sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu złotych.
To wszystko wiadomo, zależy. Są różne knajpy, są super fancy restauracje, są bary, są food trucki. My zjedliśmy na zewnątrz raz i był to food truck, w którym za bagietkę i sałatkę zapłaciliśmy trzydzieści siedem złotych, więc była to bardzo przystępna cena jak na te warunki. Za piwo w barze trzeba zapłacić dwadzieścia do trzydziestu złotych, za drinka już pięćdziesiąt osiemdziesiąt, także my wypiliśmy piwko raz i na Tahiti, lokalne. Kupiliśmy je sobie w Championie i buteleczka trzysta trzydzieści mililitrów kosztowała dziesięć złotych. Sklepy są super zaopatrzone. Znajdziecie w nich absolutnie wszystko. Znajdziecie produkty bezglutenowe, wegańskie, wegetariańskie. Ceny za takie importowane produkty, jak jakieś mięso z Nowej Zelandii, alkohol, słodycze czy sery są wysokie. Natomiast mówię, szczegóły poznacie w filmie o cenach.
Kolejnym ważnym punktem jest transport. Generalnie słuchajcie, przemieszczanie się po wyspie Moorea, na której my byliśmy, jest bardzo łatwe. Dookoła wyspy prowadzi tylko i wyłącznie jedna droga o długości sześćdziesięciu kilometrów. My zdecydowaliśmy się na poruszanie autostopem, także na transport nie wydaliśmy absolutnie nic. Była to dobra opcja, bo mogliśmy też przy okazji poznać lokalnych ludzi, także na to się zdecydowaliśmy, ale oczywiście są też inne formy transportu na wyspie. Możecie na przykład przemieszczać się busem, za którego zapłacicie jedenaście złotych, niezależnie od dystansu płacicie za bilet tyle samo. Możecie przemieszczać się również taksówką. Za wejście płacicie trzydzieści złotych i za każdy kolejny przejechany kilometr cztery złote. Możecie wynająć na przykład samochód z wypożyczalni Avis, to kosztuje czterysta siedemdziesiąt złotych za dobę. Możecie też wypożyczyć rower górski, to będzie koszt siedemdziesiąt pięć złotych za dobę, bądź rower elektryczny i to będzie koszt sto siedemdziesiąt złotych za dobę. Wypożyczenie skutera to koszt od dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych. Pomiędzy wyspą Moorea a Tahiti pływają promy i macie tutaj do wyboru dwóch przewoźników. Jest to Aremiti i Terevo. Za Aremiti zapłacicie pięćdziesiąt pięć złotych w jedną stronę, a za Terevo czterdzieści trzy złote w jedną stronę. Na Moorea jest również lotnisko, z którego lata linia Air Tahiti i z tego lotniska dostaniecie się na pobliskie wyspy. Kolejnym punktem, który chcielibyśmy poruszyć, są atrakcje na wyspie. Wyspa Moorea oferuje naprawdę dużo. Od wodospadów, po wejście na punkty widokowe, po nurkowanie z rekinami, z płaszczkami, po degustację rumu. Te wszystkie atrakcje, które wymieniłem, my zaliczyliśmy absolutnie za darmo. Oczywiście firmy turystyczne prześcigają się w oferowaniu wycieczek i za nie będziecie musieli zapłacić od kilkudziesięciu do kilkuset dolarów, ale tak jak mówię, nie musicie płacić absolutnie nic, bo każdą z tych atrakcji zaliczycie za darmo. Jedyny koszt, jeżeli chodzi o atrakcję, który ponieśliśmy, to było wypożyczenie kajaka, żeby dopłynąć do miejsca, z którego możecie oglądać płaszczki i rekiny. I to był koszt tysiąca franków, czyli trzydziestu siedmiu złotych około. Okej, w takim razie teraz przejdźmy do naszych wydatków. Ile my wydaliśmy przez miesiąc w Polinezji Francuskiej na wyspie Moorea. Za dwie osoby, za miesięczny pobyt na wyspie Moorea Zapłaciliśmy tysiąc pięćset trzydzieści siedem złotych. Jest to oczywiście kwota, która nie uwzględnia zakwaterowania, bo tak jak wspominaliśmy, mieliśmy je za darmo. Jak za miesiąc pobytu w jednym z najdroższych krajów na świecie. Jest to absolutnie świetna kwota, także myślę, że możemy być z siebie dumni. Tak jak w przypadku każdej naszej podróży, korzystamy z karty Revolut i tutaj chcielibyśmy Wam naprawdę to serdecznie polecić, bo czy przy wypłacaniu pieniędzy, czy przy płatnościach absolutnie nie ponosicie żadnej prowizji. Także jeżeli gdzieś podróżujecie, warto sobie taką kartę załatwić. To jest, myślę, że najlepsza opcja, jeżeli chodzi o płatności zagraniczne.
Teraz powiemy o zakwaterowaniu i wyżywieniu, o tym, jak my sobie radziliśmy na wyspie Moorea i o Workawayu, dlatego że bardzo dużo osób komentowało, pytało, pisało do nas wiadomości prywatne, żebyśmy po prostu powiedzieli coś więcej. Działa to na takiej zasadzie, że rejestrujecie się na portalu, zakładacie sobie Workawaya, płacicie za to. W przypadku par my zapłaciliśmy pięćdziesiąt euro za subskrypcję roczną. W każdym razie zakładacie sobie takie konto, płacicie za nie i wyszukujecie gospodarzy tam, gdzie po prostu chcielibyście jechać. My szukaliśmy na Polinezji, znaleźliśmy parę opcji, wysłaliśmy kilkadziesiąt wiadomości do gospodarzy, no i gospodarz Wam odpisuje, dogadujecie się co i jak i lecicie. Tak naprawdę jest to bardzo łatwe, natomiast czasochłonne i trzeba być bardzo zdeterminowanym, dlatego że my naprawdę wysłaliśmy dziesiątki wiadomości i nawet do tego samego gospodarza zdarzyło nam się pisać pięć razy, ale było warto. My akurat zajmowaliśmy się dziewczynkami małymi dwie godziny dziennie od poniedziałku do niedzieli.
Absolutnie nie ingerowało nam to w życie. Od siódmej do dziewiątej byliśmy zajęci.
To był dobry deal, dlatego że mieliśmy swój pokój z widokiem na morze. Naprawdę mieliśmy tam sporo takiej swojej przestrzeni i czuliśmy się jak w domu. Mogliśmy korzystać swobodnie z kuchni, mogliśmy swobodnie korzystać z łazienki. Oczywiście to były części współdzielone z gospodarzami, z rodziną, natomiast w ogóle nie czuliśmy się w, w tym domu jak obcy. Jeżeli chodzi o wyżywienie, no to tak jak już wspominałam wcześniej, my gotowaliśmy sobie sami, mieliśmy dostęp do kuchni, także robiliśmy raz w tygodniu zakupy, starczało nam to spokojnie. Też w ciągu dnia, jak gdzieś zwiedzaliśmy, mieliśmy pudełeczko plastikowe, w którym mieliśmy już swoje jedzenie, także naprawdę no, w ogóle się nie żywiliśmy w knajpach.
Na jedzenie wydaliśmy dokładnie tysiąc trzysta dwadzieścia osiem złotych i w tej kwocie zawiera się już to wyjście do food trucka, które nas wyniosło trzydzieści siedem złotych. Także większość kwoty, którą ponieśliśmy spędzając miesiąc na wyspie Moorea, to jest jedzenie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o transport, to tak jak mówiłem, poruszaliśmy się autostopem. Jedyny koszt, który ponieśliśmy, jeżeli chodzi o transport, to jest prom z Tahiti na Moorea i oczywiście jak wracaliśmy z Moorea na Tahiti. I to było sto siedemdziesiąt dwa złote za dwie osoby. Jeżeli chodzi o atrakcje, to te wszystkie atrakcje, o których Wam wcześniej mówiłem, zaliczyliśmy za darmo. Jedyny koszt, który musieliśmy ponieść, to wynajem kajaka za trzydzieści siedem złotych. Wejście na Belvedere Lookout, czyli punkt widokowy. Większość ludzi wybiera po prostu wjazd kładami na ten punkt widokowy, za co muszą sporo zapłacić. My się zdecydowaliśmy, że pójdziemy tam na piechotę.
Mhm.
Wejście na wodospad, też wcale nie musicie brać na to wycieczki, możecie sami się tam dostać. Nurkowanie z rekinami, z płaszczkami, jedynie koszt wynajęcia kajaka, a degustacja rumu jest absolutnie za darmo. Idziecie, degustujecie
Tak.
i jest fajnie.
Mamy filmy z tych wszystkich atrakcji na naszym kanale, więc jeżeli nie widzieliście i jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszamy. Jeżeli chodzi o lot do Polinezji Francuskiej, znaleźliśmy go na Skyscanner, czyli na wyszukiwarce lotów, z której korzystamy zawsze. Najpierw z Warszawy polecieliśmy do Paryża polskimi liniami lotniczymi LOT. Zapłaciliśmy z bagażem rejestrowanym za dwie osoby dziewięćset złotych.
Mhm.
Później z Paryża polecieliśmy linią French Bee do Tahiti. Lecieliśmy przez Vancouver i za lot French Bee zapłaciliśmy za dwie osoby z bagażem rejestrowanym i z posiłkiem cztery tysiące dwieście czterdzieści złotych. Także ogólnie na nasze loty z Warszawy już do Tahiti zapłaciliśmy pięć tysięcy sto czterdzieści złotych.
Tak jest. Mam nadzieję, że to piłowanie w lesie nas nie zagłuszy, że będzie dobrze słychać. Generalnie, jeżeli chodzi o koszt życia w Polinezji i zaloty, zapłaciliśmy sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt siedem złotych na dwie osoby.
Także tak przedstawiają się nasze koszty ze wszystkim już. Mam nadzieję, że ten film pomoże Wam jakoś zorganizować podróż. Chcielibyśmy Wam podziękować za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje, za to, że oglądacie nasz kanał i za to, że nas wspieracie, bo naprawdę każdy komentarz, każda łapka w górę, czy nawet łapka w dół jest dla nas takim bodźcem i takim kopem i bardzo nas to motywuje, bardzo się z tego cieszymy. Każda nowa subskrypcja, każdy nowy komentarz jest dla nas po prostu czymś niesamowitym i bardzo się z tego cieszymy. Jeszcze raz bardzo Wam dziękujemy i chcemy dalej dzielić się z Wami naszą przygodą. Mam nadzieję, że będziecie dołączali do nas i śledzili nasze wyprawy.
Tak jest, bardzo Wam dziękujemy. Tak jak Marta powiedziała, naprawdę każdy komentarz, każda łapka wiele dla nas znaczy. Niedługo pojawi się na kanale seria z kolejnego kraju, w którym jesteśmy obecnie. Także zapraszamy do subskrybowania, do śledzenia naszej przygody, która cały czas trwa i już niebawem się widzimy.
Nie rezygnujcie z wymarzonej destynacji, nawet jeżeli jest ona uważana za jedną z najdroższych na świecie, bo wszędzie da się przeżyć Mieszcząc się w backpackerskim budżecie, trzeba tylko zrobić dobry research, czasami trzeba bardzo długo szukać lotów, trzeba sprawdzać nawet kilka razy dziennie przez kilka tygodni, ale warto.
I mamy nadzieję, że ten odcinek Wam w tym pomoże. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękujemy, dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce.
Z bagażem podręcznym. Nie, Boże, siku mi się chce, nie mogę wytrzymać.